Kochani, kocioł nam się wygasza. Dolna temperatura bufora na samym dole mamy 66 stopni, góra <clears throat> 80, wróć 68, przepraszam. Wyłączył nam się kocioł, nie chcieliśmy tego, słuchajcie, idzie live na żywo. Więc jeżeli myślisz, że kotły dwufunkcyjne, dwupaleniskowe kosztują 60 tysięcy albo 50 tysięcy, to się, mój drogi, mylisz. Jesteśmy u jednego z użytkowników, który zakupił nasze urządzenie za 28 351 zł brutto, nie za 50. I mieliśmy próbę naładowania bufora do 80 stopni. Zbrakło nam 11 stopni, dlatego że nam się kocioł wyłączył, bo była za niska temperatura na dole. Przełączyliśmy pompkę, zrobiliśmy po prostu błąd. Już nie będziemy go znowu rozpalać, bo to kolejny 20-15 minut rozpalania. Natomiast mogę śmiało powiedzieć, że naładowanie bufora o pojemności 600 litrów z kotła zgazowująco-peletowego trwa około 3 godzin 20 minut i to jest bardzo bezpieczny i realny czas wygrzania Twojego bufora do 80 stopni, po to, abyś mógł go potem rozebrać przez dzień, dwa lub trzy, w zależności od zapotrzebowania na ciepłą wodę w Twoim domu. Buziaki, zapraszam na live'a codziennie i do zakupu.
Grzanie bez ściemy.